Dzień dobry, jesteśmy ze szkoły podstawowej nr 79 w Poznaniu. Jesteśmy Eko Nakretki. Będziemy prowadzić ankietę dotyczącą oszczędzania prądu, wody i dowiemy się, czy ludzie zbierają nakrętki, makulaturę i segregują śmieci. Także zapraszamy!
No proszę bardzo.
Czy oszczędza Pani prąd?
Tak.
Czy zbiera Pani nakrętki?
No oczywiście.
Czy zbiera Pani makulaturę?
Też.
Dobrze. Czy segreguje Pani śmieci?
Tak.
I czy oszczędza Pani wodę?
Oszczędzam.
Dobrze. Bardzo Pani dziękujemy.
Proszę bardzo.
Dziękujemy. Czy oszczędza Pani prąd?
Raczej tak, wydaje mi się, że tak.
Zbiera Pani nakrętki?
Zbieram.
Dobrze.
Plastikowe, tak? Od butelek zbieramy.
Tak. Tak. Zbiera Pani makulaturę.
Zbieramy.
A segreguje Pani śmieci?
Znaczy odkładamy plastiki, odkładamy papier.
Dobrze. A oszczędza Pani wodę?
Wiesz co, mamy bardzo dużo prania, także dużo, dużo wody zużywamy. Ale bez sensu się nie marnuje, więc mam nadzieję, że oszczędzamy.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo proszę.
Oszczędza Pan prąd?
Codziennie.
Dobrze. Czy zbiera Pan nakrętki?
No pośrednio można powiedzieć, że tak.
Dobrze. Czy zbiera Pan makulaturę?
Tak.
Dobrze. Czy segreguje Pan śmieci?
No ba.
<laughs> Czy oszczędza Pan wodę?
Staram się.
Dobrze. Dziękujemy bardzo.